Laudetur. Będzie źle, kiedy wygra Nawrocki, będzie niesmacznie, ohydnie. No czegoś takiego jeszcze nie było. Człowiek z kryminalnego półświatka, ochroniarz klubu, mm, wytatuowany pan z zarzutami sutenerstwa jako prezydent. Przynajmniej w Europie szeroko rozumianej czegoś takiego chyba jeszcze nie było. Ale okej. Myślę, że Tusk, Bodnar i inni mogą pójść siedzieć, kiedy wodzuś, mały, skurczony Gollum wróci do władzy, a wróci. Wróci wtedy dość szybko, bo to będzie pierwsza implikacja z Ziobrą, Czarnkiem, ale też zapewne wtedy z Bosakiem, być może Braunem. No jest rzeczą oczywistą, że władzę obejmie wtedy albo po wyborach przyspieszonych, po storpedowaniu budżetu przez Nawrockiego PiS i Konfederacja, albo regularnie w dwudziestym siódmym roku PiS i Konfederacja. Natomiast ja uważam, bojąc się tego, że do katastrofy ogólnej nie dojdzie z prostego powodu. Spójrzcie na coś, co nazwę interesem klasowym PiSu i Konfederacji. To są dwa wektory, których zwroty są do kierunki, ale zwroty są dokładnie przeciwstawne. PiS, jak to ktoś mądry z moich komentujących napisał, pasie się Nawrocki, Kaczyński na tych staruszkach biednych, starszych, głupszych na wsi. Na wsi, w małych miasteczkach. To jest ich podstawowy trzon, którzy dzielnie słuchają, co ksiądz proboszcz mówi, idą karnie zagłosować. Ale uwaga, cała ta naprawdę olbrzymia grupa ludzi, w większości młodszych, młodych facetów, która poparła Mentzena i teraz już znaczna część, pewnie sześćdziesiąt pięć procent poprze Nawrockiego, chce zupełnie czegoś innego. Czego? Niskie składki, niskie podatki, deregulacja, odchudzanie państwa. No proszę państwa, czternastki, piętnastki, szesnastki, siedemnastki, tak? I jednocześnie niskie podatki, tak? Obniżanie podatków, a przynajmniej nie nakładanie wyższych. Poprawa sytuacji służby zdrowia, dostępności mieszkalnictwa i stałe obniżanie podatków. Naprawdę życzę powodzenia. Ja słuchałem Stanowskiego, do którego mam bardzo zły sentyment, który mówi tak, o hań-, mówi do Trzaskowskiego o hańbie zbiórek na leczenie dzieci z chorobami rzadkimi. To ja powiem tak. Czy pan, panie kolego, wie, ile kosztuje kuracja nowotworu terapią immunologiczną, tak zwanymi przeciwciałami monoklonalnymi? Ile kosztuje terapia chorób rzadkich? Te miliardy i dziesiątki miliardów, które są tu potrzebne, będziecie mieli jednocześnie obniżając podatki i składki i nie podwyższając wieku emerytalnego. Najsłodsi. Życzę powodzenia. Dlatego to będzie koalicja bajzlu, chaosu, stałych tarć i przepychanek wewnętrznych i pokazywania sobie wzajemnie pisowcom przez konfederatów i vice versa, kto naprawdę reprezentuje lud polski.
Myślę też, że nie wyjdziemy z Unii. Znaczna ich część będzie bardzo chciała wyjść. Będzie uprawiać propagandę, przy której propaganda Farage'a, te autobusy jeżdżące z napisem ile to pójdzie na Narodowy Fundusz Zdrowia w Wielkiej Brytanii N H S, kiedy przestaniemy płacić składkę unijną. Gówno poszło i w najlepszym momencie niedawno temu siedemdziesiąt procent Brytyjczyków głosowałoby za Bri Returnem. A jak będzie u nas? Proszę, niech dzielna koalicja PiSu z Konfą odpali protokół polexitu, czyli procedurę wyjścia. Po ile będzie wtedy euro? siedem złotych czy sześć złotych? Po ile będą w związku z tym paliwa? O ile skoczy natychmiast inflacja? To jest pierwsze. Po drugie, największym właścicielem gruntów rolnych w Polsce jest Kościół. Jest wtedy tenże Kościół największym zasysaczem bezpośrednich dopłat do hektara. Rolnicy, którzy przecież dzielnie głosują na Nawrockiego, zasysają te opłaty. I wtedy będzie tak, gówno dostaniecie, a nie dopłaty. I uwaga, powstaje granica celna. Na Odrze i Nysie, ale też ze Słowacją, Czechami i Litwą. Chcecie eksportować? No nie, kochani. Najpierw układ handlowy. Przypomnijcie sobie, co działo się w Dover, w Calais, bezpośrednio po Brexicie. Teraz się dogadują. Tu byłoby to samo, tylko biorąc pod uwagę uzależnienie polskiej gospodarki jako eksportera od Unii Europejskiej, no i jako po prostu producenta w ramach łańcuchów produkcyjnych, mielibyśmy w krótkim czasie spadek P K B rzędu dwadzieścia do trzydziestu procent. A to by oznaczało wojnę uliczną czy wojnę domową, w których beneficjenci dotacji, dopłat bezpośrednich poszliby wieszać na latarniach wspaniałych przedstawicieli, których wybrali PiSu i Konfederacji. Myślę, że to po prostu jest niemożliwe z przyczyn ekonomicznych. A co jest możliwe, skoro matematyka mówi? Ja wiem, matematyka jest niczym dla Mentzena, Brauna, ale matematyka mówi, że niemożliwe jest jednoczesne obniżanie składek, podatków i stałe obniżanie wieku emerytalnego, podwyższanie wszelkiego rodzaju zasiłków, trzynastek, czternastek, piętnastek, osiemset plusów. Powiem wam, co jest możliwe. Jest jedno, co ich połączy. Lizanie D Kościołowi katolickiemu w taki sposób, jakiego jeszcze nie było. Bo to połączy i wolnościowców, i nacjonalistów, i od korony polskiej, i pisowców, a Kościół ich poprze. Powiem wam, ten artykuł w The Economist, który mówi o sukcesie Polski. Polska, Tygrys. Jest, w Polsce wszystko się udało. Gospodarka, polityka zagraniczna, teraz modernizujemy armię. Jest, uwaga, jest jedna instytucja, która od paru lat czy parunastu ponosi gigantyczne straty. I to ona stoi jak sprężynka za PiSem, za Konfederacją. Ta instytucja nazywa się Kościół katolicki. Wszystkim jest dobrze, a teraz spójrzcie. Komu spada? W dziesiątkach procent liczba tak zwanych powołań kapłańskich, liczba uczniów na religii, liczba osób, którzy chodzą do tych kościółków. Przecież to spada po dziesięć, po dwadzieścia procent rocznie już od roku dwudziestego. Czego oni mogą chcieć? Mogą chcieć tylko totalnej rozpierduchy politycznej, najlepiej wyjścia z Unii Europejskiej. Nowoczesna i europeizująca się Polska oznacza wygasanie Kościoła katolickiego. To jest jedno jedyne, co łączy PiS i Konfederację tak naprawdę. Z tego względu, proszę Państwa, jeśli nie chcecie kraju, który de facto stanie się już państwem wyznaniowym, do tej pory to było w połowie, teraz będzie już naprawdę z obowiązkową religią lub etyką i to będzie minimalne minimum. Z kobietami umierającymi w szpitalach, nie wiem, ze sprawdzaniem przez policję każdego poronienia. Jeśli tego chcemy, głosujmy na Nawrockiego, pamiętając, że za tym panem z półświatka przyjdzie prawdziwie katolicka koalicja PiSu i Konfederacji. Koalicja obciachu, drwiny całego świata, bajzlu, lat straconych dużo bardziej niż stracone te dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dwadzieścia trzy, zapewne dokończenia niszczenia sądownictwa, zapewne ograniczenia wolności słowa i dokopania ko- kobietom, no i niszczenia wolności osobistych i praw człowieka. Ramen.